W czasach tak rozregulowanej gospodarki bardzo trudno o ochronę środowiska naturalnego człowieka. Jezioro Jeleń położone nieopodal miasta jest tego przykładem. Wydane niegdyś decyzje władz o wątpliwej prawnej podstawie obecnie należy uregulować. Jest to bardzo przykre dla właścicieli obiektów rekreacyjnych, tym bardziej, że każdy z nich poświęcał wiele energii i czasu, aby domki zagospodarować i odpowiednio urządzić. Na podstawie prawnych decyzji Urzędu Wojewódzkiego Urząd Rejonowy w Bytowie przystąpił do likwidacji domków położonych na obrzeżach jeziora Jeleń.
Ta strona jeziora Jeleń w planie zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Bytów nie jest przeznaczona pod pełnienie funkcji rekreacyjnej. Istniejące tutaj obiekty, jednym z tych obiektów jest przedmiotowy domek, zostały wzniesione tutaj na początku lat siedemdziesiątych, w połowie lat siedemdziesiątych, jako samowola budowlana, bądź też zostały te obiekty wzniesione na podstawie decyzji o pozwoleniu na ich użytkowanie na czas oznaczony od trzech do pięciu lat. Obecnie żaden z obiektów nie posiada uregulowanego statusu prawnego, to znaczy prawo budowlane, którego niestety egzekutorem Urząd Rejonowy w Bytowie jest, traktuje te sprawy w ten sposób, iż obiekty, co do których wydano decyzję o pozwoleniu na użytkowanie na czas określony, po upływie tego okresu podlegają rozbiórce z mocy prawa bez obowiązku wydawania w tej kwestii decyzji administracyjnych. Artykuł z kolei trzydziesty dziewiąty Prawa budowlanego umożliwia wystąpienie inwestorowi z wnioskiem o przedłużenie eksploatacji takiego obiektu. Jednakże w sytuacji, jaka jest, jak już wspomniałem, obecnie zatwierdzony i obowiązujący plan zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Bytów nie przewiduje istnienia tutaj takiej zabudowy o takiej funkcji. W związku z tym wymagalnym był od inwestora obowiązek rozbiórki tego obiektu. W związku z tym, że inwestor nie stosował się do tego przepisu, Urząd Rejonowy w Bytowie wszczął postępowanie egzekucyjne. Sprawa ciągnie się już od ponad półtora roku.
Tytuł wykonawczy zobowiązujący inwestora do rozbiórki został wystawiony. Zostało wydane postanowienie o zastosowaniu najpierw grzywny w celu przymuszenia, dwukrotnie zresztą. Inwestor nie y, zainicjował procesu rozbiórkowego. W związku z tym Urząd Rejonowy po wyczerpaniu się ostatecznych y, instytucji, instancji odwoławczych i y, zażaleń, które inwestor wnosił tutaj, sprawa zaszła aż do instancji najwyższej, to jest do Ministerstwa Budownictwa i Gospodarki Przestrzennej. Nie doszukano się tutaj uchybień prawnych w naszym żądaniu co do rozbiórki tego obiektu i wobec uchylania się inwestora od spełnienia tego obowiązku w dniu dzisiejszym, to jest dwudziestego piątego lutego, mamy godzinę dziesiątą trzydzieści. Pracownicy Przedsiębiorstwa Przemysłu Betonów Prefabet, Prefabet w Osławie Dąbrowie, działając na zlecenie Urzędu Rejonowego, wydane w oparciu o mm, prawomocne postanowienie o zastosowaniu środka egzekucyjnego w postaci rozbiórki, przystąpią do rozbiórki obiektu letniskowego. Należy, iż według ostatnich oficjalnych badań stanu wody jeziora Jeleń, jezioro Jeleń jest w pierwszej klasie czystości i, i zalicza się tu do, do wyjątków na naszym terenie pod względem ekologicznym. Myślę, że istotne jest tu jest jeszcze wspomnieć, że działania Urzędu Rejonowego polegające na likwidacji zabudowy letniskowej w strefie Parku Krajobrazowego Dolina Słupi w jego otulinie są prowadzone zgodnie z wytycznymi Najwyższej Izby Kontroli delegatury w Koszalinie. Koszaliński N I K w roku osiemdziesiątym dziewiątym dokonał kontroli realizacji zadań związanych z likwidacją tej zabudowy i w efekcie wniosków pokontrolnych przystąpiliśmy do likwidacji tej zabudowy. Także nie jest to spektakularna, wyjątkowa sytuacja, jaka ma tutaj miejsce nad jeziorem Jeleń, ale generalnie na całym obszarze działania Urzędu Rejonowego te działania związane z ochroną mm, krajobrazu, wód i, i, i lasów, które są kapitałem, a jednocześnie zdobią nasz teren. Należy je chronić, dlatego też zainwestowanie na tym terenie musi się odbywać zgodnie z obowiązującymi w tej materii przepisami.